Witajcie kochani, z tej strony Asia z Przymierza Miłosierdzia z Poznania. E, witam Was serdecznie, mam nadzieję, że macie się dobrze. E, dzisiaj już wtorek, e, drugi tydzień Adwentu. Mam nadzieję, że trwacie w tym oczekiwaniu mm, na Boże Narodzenie, e, ale też w tym oczekiwaniu, że Bóg powtórnie przyjdzie w chwale. Dzisiaj będziemy rozważać fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział osiemnasty, wersety od dwunastego do czternastego. Ale tradycyjnie na początku pomódlmy się chwilkę, wołając do Ducha Świętego. Duchu Święty, proszę Cię, abyś Ty ogarniał nasze serca, nasze ciała, nasze umysły. Pozwól nam przyjmować to słowo, pozwól nam przyjmować tą prawdę o tym, kim Ty jesteś oraz o tym, kim my jesteśmy w Twoich oczach. Przyjdź, Duchu Święty, do naszych serc ze swoją prawdą i rozgość się tam. Maryjo, Matko Słowa, módl się za nami. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zbłąkała? Jeśli mu się ją uda odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Piękna Ewangelia, piękne słowo dzisiaj dla nas. To, co mi się nasuwa tak w pierwszej kolejności, to jest to, że właśnie czasami możemy czuć się zabłąkani, zagubieni, gdzieś zagmatwani w jakieś sprawy i zdaje nam się, że, że już nie ma właśnie drogi wyjścia, drogi powrotu, że nic się już nie zmieni. A tu się okazuje, że jest ktoś, kto szuka nas nieustannie, kto pragnie zostawić całą resztę owiec, aby właśnie poszukać tą, która gdzieś się zagubiła. Więc jeżeli dzisiaj ty masz takie poczucie, że, Właśnie, że się gdzieś zagubiłeś, zagubiłaś, to to słowo jest dla Ciebie właśnie, że Pan z Ciebie nie zrezygnował, że On Ciebie szuka, że On już ma tą radość w sercu z Waszego spotkania. A jeśli jest tak w Twoim życiu, że Ty już zostałeś odnaleziony, to rozraduj się dzisiaj też w sercu właśnie z tego, że, że Pan Bóg właśnie taki jest, że On szuka każdego z nas do samego końca. To jest pragnieniem Jego serca, pragnieniem też serca Ojca. To jest Jego wola, żeby każdy z nas, nawet ten najmniejszy, nawet ten najbardziej zapomniany w oczach świata, został odnaleziony i przyprowadzony do domu Ojca. Panie, ja pragnę Tobie dzisiaj podziękować za to, że Ty jesteś Bogiem, który za wszelką cenę pragnie nas znaleźć, pragnie nas odszukać. Dziękuję Tobie, Panie, za to, że Twoje serce jest tak hojne, Twoje serce jest tak niestrudzone w poszukiwaniu e, najmniejszych, najbardziej zabłąkanych Twoich dzieci. Bądź błogosławiony, Panie, bądź uwielbiony teraz i na wieki wieczne. Amen. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Bądźcie błogosławieni. Wszystkiego najlepszego też na czas wstawania porannego na roraty. Wszystkiego pięknego z Panem Bogiem. Pa, pa!
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.